Hej, cześć, witam was, słuchajcie, moi drodzy, moi drodzy, <coughs> moi drodzy, em, e, słuchajcie, z racji tego, że są wakacje, z racji tego, że wakacje to czas imprez, e, a jak wiadomo, że na, imprez, e, na, na imprezach, na imprezach e, ludzie, ludzie tańczą, słuchają muzyki, bawią się e, i, i piją różne napoje. Moi drodzy, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o takich, takich kilku powodach, dla których, dla których nie piję, jakby to powiedzieć najłagodniej. Dlaczego nie piję, mm, dlaczego nie piję e, tak zwanych procentowych napoi, procentowe napoje. Ano, moi drodzy, e, e, ano, moi drodzy, dlatego, że, moi drodzy, dlatego, że wielokrotnie widziałem, jak takie, jak takie napoje mm, wpływają na człowieka, na, na psychikę, na ludzki mózg. Ono, te napoje wpływają na płat czołowy mózgu, który odpowiada za racjonalne myślenie. Nieraz słyszałem na, na przykład, że słyszałem kiedyś taki tekst, że taki napój piło się, piło się na tak zwaną odwagę. Ale moi drodzy, powiem wam, że, że widziałem różne sytuacje, które, które po takich napojach się działy, które de facto, które de facto jest to po prostu, e, które de facto po prostu zdarzają się e, picie takich napoi, bo są różnego rodzaju te, tego napoju, są takie, takie bardziej owocowe, są takie bardziej tradycyjne, w zależności od tego, kto co lubi. Słuchajcie, z racji tego, że z racji tego, moi drodzy, że właśnie jest to napój, który, który wpływa na nasz mózg, na naszą psychikę, który de facto wpływa na ten płat czołowy mózgu, który odpowiada za to, e, płat czołowy mózgu jest najbardziej takim nośnikiem analitycznym. Słuchajcie, i powiem wam, że powiem wam, że wcale nie jest to, że e, e, jak to się, jak to często się mówi, wszystko jest dla ludzi. To jest wiadomo, że wszystko jest dla ludzi. E, jednakże ja na przykład takiego napoju, ja, jednakże ja na przykład takiego procentowego napoju w życiu bym się nie napił. Ano dlatego, że widziałem różne, widziałem jak, jak to wpływa na, na, Na ludzki mózg, jak już wcześniej wspomniałem, na psychikę, na myślenie. A powiem wam, ja, ja, nie, ja nie chcę, żeby że jakakolwiek substancja chemiczna, jakakolwiek substancja chemiczna, która dostanie się do mojego mózgu, żeby decydowała za mnie o tym, jak mam się zachowywać i jak mam myśleć. Jest to, jest to jedna z tych rzeczy, które, jest to jedna z tych rzeczy, które każdy człowiek by chciał, żeby nic, co wynika z naturalnej reakcji, go nie dotyczyło. Ale niestety dotyczy. No. Słuchajcie, umówmy się, że, e, że dlaczego ludzie lubią jeść czekoladę? Ludzie nie lubią jeść czekoladę, bo lubią jeść słodycze. Ludzie lubią, lu, ludzie twierdzą, że lubią jeść słodycze tylko dlatego, e, tylko, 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 tylko dlatego, że w czekoladzie są, zawarte, są zawarte, są zawarte takie substancje, która sprzyja, która sprzyja wydzielaniu takich, takiego, takiej substancji, substancji chemicznej w mózgu, która jest jednocześnie neuroprzekaźnikiem, a się ona naz-, a ta substancja, a ten neuroprzekaźnik ma naz-, taką fajną nazwę, endorfiny. I właśnie to sprawia, że ludziom właśnie po zjedzeniu czekolady jest dobrze, że na przykład jakieś, jak, jak człowiek, jak człowiek je czekoladę lub jakiekolwiek inne słodycze, to że mu jest wtedy dobrze. I tylko dlatego, z powodu tego neuroprzekaźnika. Ale to nie jest film o neuroprzekaźnikach, tylko o tym, tylko o tym właśnie o tych napojach. Słuchajcie, moi drodzy, wcale nie jest dużą tajemnicą, że wszystko jest dla ludzi. Wszystko jest dla ludzi. W granicach, oczywiście w granicach rozsądku. Słuchajcie, jest to, słuchajcie, jak już wcześniej wspomniałem, ja w życiu takiego napoju bym się nie napił. Ano dlaczego? Dlatego, że, yy, dlatego, że ja, ja de facto nie wiem, yy, nie wiem, jak to by wpłynęłoby na mój mózg i na moje zachowanie. Yy, z, yy, z racji tego, że tego nie wiem, nie mogę, za, nie mogę sobie pozwolić, czyli nie mogę sobie pozwolić na, jakie, na zaryzykowanie, żeby, żeby, żeby doznać jakiejkolwiek przyjemności z racji przyjmowania, z racji przyjmowania y, tego napoju. Dlaczego? Dlatego, moi drodzy, że y, z racji tego, że nie wiem, jakbym zareagował, nie wiem, jakby się zmieniłoby się moje zachowanie, bo jak już wcześniej Wam wspomniałem, ten napój wpływa na, na płat czołowy, na płat czołowy naszego mózgu, na ten, na ten ośrodek analityczny.
Moi drodzy, i z racji tego, że właśnie yy, nie znam swojej reakcji, właśnie dlatego takiego napoju procentowego się nie napiję. To jest główny czynnik, dla których, dla których po prostu to jest główny czynnik, dla którego tego nie wypiję. A, a to, że innym czynnikiem jest to, że to, że tym pomniejszym czynnikiem jest to, że po prostu nie lubię, to już jest, to już jest inna kwestia. Równie ważna, ale inna. Moi drodzy, moi drodzy, i to byłoby na tyle. To byłoby na tyle, moi drodzy. Jeśli film Wam się spodobał, zachęcam Was dać łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć.